Edycja i usuwanie grup profili jest wykonywane z poziomu okna Ustawienia produkcji. Rozwijamy główny kontener Profile i wybieramy odpowiednią grupę profili. Edytujemy grupę, klikając na przycisk Edycja lub po kliknięciu prawym przyciskiem myszy wybieramy opcję Edycja z menu kontekstowego. Wyświetli się okno edycji grupy profili. Po wprowadzeniu zmian klikamy na przycisk Zapisz. Usunięcie grupy profili jest możliwe tylko, gdy nie ma do niego przypisanego żadnego profilu. Jeżeli w grupie profili znajduje się jakiś profil i chcemy go usunąć z grupy, musimy edytować wybrany profil. W zakładce Ogólne w wierszu Grupa klikamy prawym przyciskiem myszy na nazwie grupy i wybieramy opcję Usuń. Po zapisaniu zmian wybieramy pustą grupę profili, a następnie klikamy na przycisk Usuń lub po kliknięciu prawym przyciskiem myszy wybieramy opcję Usuń z menu kontekstowego. Po potwierdzeniu grupa profili zostanie usunięta.